Dzień dobry, nazywam się Kalesanty Paparo. Jestem prawnikiem. Jeśli potrzebujesz pomocy, zgłoś się do mnie. Na pewno pomogę. Właśnie wybieram się do pracy. Ładny motor? Stary. Zapomniałem wymienić w zeszłym roku. Ale za niedługo sobie zmienię na motor McLaren. Jest lepszy. Dlatego sobie zmienię. Fajnie się na nim jeździ. Widzicie? Aż mi torba wieje do tyłu. Muszę yy, zwolnić, a potem jakoś pójdzie. No, tak myślę. No, w końcu jesteśmy pod moją firmą. Nazywa się Gucio Pucio. No, wiem, że dziwna nazwa, ale żona tak kiedyś dała. Potem ją samochód rąbnął. Oj, to były czasy. Cześć, pokój, jestem hipisem. Ukradli mi wana. Znalazłem sprawcę. Potrzebny mi prawnik, który go osadzi na pięćdziesiąt lat. Wiem. Może kiedyś się razem przejedziemy moim vanem. To jak? Pomoże pan? Yy, oczywiście pomogę, pomogę. Jestem najlepszym prawnikiem, tak. Yy, czy posiada pan jakieś pieniądze, żeby mi potem zapłacić? Oczywiście. Sprzedałem mojego drugiego pana, tego dostałem od kolegi. Mam jakiś milion złotych. Milion? No tak, handluję różnymi rzeczami. Co, nie wolno? Jak coś nielegalnego, to ja... Nie, spoko, brachu. Sprzedaję wany. A, chyba że tak. Zaraz podpiszemy umowę, tylko długopis znajdę. Spoko, mi się nie spieszy. Jak to nie spieszy? Przed chwilą chciał pan szybko go usadzić w więzieniu. No, no to... Ale nie tak, albo... Ale, a tam już nie wiem co gadać. No dobra, już mam. Piszemy. Tak, wynajem prawnika. Proszę. Podpisz się. Nazywam się Harry Hippies. Najlepszy... Co to pisze? O, najlepszy prawnik na świecie. Spoko. Już cię wynająłem. Zapłacę ci z góry? Nie, nie musisz z góry. O, po robocie zawsze tak jest najlepiej. E, spoko. Siemano, jestem Spajki, raper. Śpiewam ci coś. Mam trzy zęby, przyklejone do gęby. Żuję nimi, mam złote zęby. Yeah, yeah, yo, yo.
Ym, fajnie wiedzieć. Jestem prawnikiem. O co chodzi?
Chciałem pana wynająć.
Po co?
Yy, bo jak brałem udział w bitwie, to ukradli mi pistolet. No i go znalazłem, ale wy tam, tamten, co mi go ukradł, nie chce oddać. Podałem go do sądu, mam nawet zezwolenie na broń.
Yy, no to chyba, że tak, to pomogę panu. Zaraz tylko wezmę umowę.
La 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 la.
Dobrze, proszę tutaj się podpisać. Yy, co za dziwny podpis, hip-hop.
No bo ja kocham hip-hop, jestem hip-hopem. Ma, mam taki podpis hip-hop. Wiesz, moja mama zawsze mi powtarzała, w życiu najważniejszy jest hip-hop. Ta, też lubiała. No ma nawet pięćdziesiąt piosenek, co rapuje. Ale nigdy nie śpiewała publicznie. No. No to nara, muszę iść tam sprzedać. No, nie powiem co.
Dobrze, dobra, już umowa podpisana, to się nie będę pisał, yy, pytał, yy, co ma pan sprzedać.
Dobra, powiem panu, ja jestem rzeźnikiem. Sprzedaję mięso. To to takie straszne.
Nie, no, yy, gdzie pan sprzedaje to mięso?
Rzeźnik koło pana kancelarii.
O, jeszcze tam nie byłem, muszę zajrzeć. A kiedy ta sprawa jest? Jutro, tak?
Da, jutro.
Hmm, przyjdę. Tylko dzisiaj mam z hipisem takim jednym. Fajny facet, spokojny.
No wiem, hipisy są takie głupie. No to nara, idę.
Do widzenia.
Jestem disco człowiek. Tak, przyszłem, żeby pana wynająć. Ukradli mi parkiet. Jak, jak to parkiet? <clears throat> Przepraszam,
przepraszam, mam chrypę. Jak to parkiet mogli ukraść?
No, kiedyś sobie tańczyłem tak.
I podeszedł,
yy, i podeszedł do mnie jakiś facet, zepchnął mnie, yy, wziął młotek, wyjął gwoździe, ukradł deski i poszedł do domu. Znalazłem faceta, wiem gdzie mieszka, podałem go do sądu. Sprawa jest pojutrze. Niech pan będzie le- yy, gotowy. To co, podpisujemy umowę?